Ralph jest bardzo samotny.
I co, wysialało się już nasze Bobo?
Wandelopa może liczyć tylko na siebie.
Czemu masz takie dziwnie wielkie łapska?
A czemu ty jesteś taka dziko wkurzająca? Nie koleguję się z tobą.
Ej!
Chcą zostać bohaterami, by w końcu ktoś ich polubił.
O matko, ale ekstra!
Odkryją, że przyjaźń jest cenniejsza niż złoto. Disney przedstawia Ralph Demolka.
Jesteś gotowa?
W kinach od 18 stycznia ten film zdemoluje wam serca.